To charakterystyczne, że na te trudne pytania zadane tutaj przeze mnie nikt nie odpowiedział. To są pytania o aferę GetBack, o miliony, jak nie miliardy złotych wyłudzone z, e, od Polaków. Pytanie brzmi, jakiej wdzięczności żądał Konrad Kąkolewski od PiSu? Za co żądał wdzięczności? Czy to prawda, że GetBack kupował nic nie warte wierzytelności od Banku Zachodniego W B K? Czy to prawda? Kto na tym zarobił? Czy premier Morawiecki nadal jest posiadaczem akcji Banku Zachodniego W B K? Ile te akcje wzrosły przez te operacje? Czy to prawda, że firma GetBack wykupowała, jak wy już rządziliście, nic nie warte wierzytelności banków państwowych i kontrolowanych przez państwo? Kto na tym zarobił? Dlaczego nie odpowiadacie na proste pytania? Czego wy się boicie? No czego się pan boi?